Agnieszka Szkrawan. Strojnisia. Lubię się przebierać i wybierać stroje. W szafie sukni wiele, a wszystkie są moje. Jak ja je uwielbiam! Żółte, białe, złote, falbany, kokardy. Bez nich żyć nie mogę. Rano przy lusterku długie loki kręcę, wstążeczki dopinam i do szafy pędzę. Którą dziś mam wybrać? To nie prosta sprawa. Chcę pięknie wyglądać, jak prawdziwa dama. Jeszcze kapelusik, perłowe korale, gładkie pantofelki. Czuję się wspaniale. Radość z przebierania niesie mnie jak fala. Stroję się codziennie, bo ja jestem lala.